Cześć, fajnie, że wpadłeś na mój kanał. Firma D D M F znana jest chyba najbardziej z pluginu Plugin Doctor. To jest plugin, który pokazuje nam, co się dzieje wewnątrz innych pluginów, jak są skonstruowane, jak wpływają na nasze audio, jak tak naprawdę funkcjonują. Ale o szczegółach tego pluginu w innym filmie. Ten film dotyczy pluginu ENDLESS tej firmy, który zresztą jest freewarem. Wchodzisz na stronę d d m f kropka e u, na głównej stronie zobaczysz płatne pluginy, między innymi Plugin Doctor. Jak wybierzesz opcję freeware na górze, to możesz ściągnąć plugin ENDLESS za darmo. W czym Ci się przyda plugin ENDLESS? I co to za plugin? Wyobraź sobie, że pracujesz nad, y, jakąś ilustracyjną muzyką, albo nad muzyką do filmu, albo do gry komputerowej, albo w swojej produkcji masz instrumenty, które chcesz, żeby tworzyły taką tylną ścianę całości. Może na przykład brzmią w tej chwili w podobny sposób jak tutaj. Mamy tutaj trzy synty i gitarę elektryczną. One mają już swoje pogłosy, no ale właśnie tworzą taką atmosferę dla głównych instrumentów, dla głównych elementów tej produkcji, czyli wokalu, basu i bębnów.
It's my very first scar. Now I know what it tried. I've been losing, I've been losing my mind.
No i super. Ale wyobraź sobie, że chciałbyś, żeby tam działo się coś jeszcze fajniejszego. Żeby tam na przykład była jakaś większa jasność w górze, taka fajna poświata czegoś, em, co dodawałoby jeszcze więcej atmosfery czy charakteru. No to właśnie możesz użyć pluginu ENDLESS, zamiast na przykład szukać kolejnych instrumentów czy kolejnych syntów, które wprowadzą troszkę więcej zamieszania. Jak użyjesz pluginu ENDLESS, zaraz zobaczymy, jak można go używać, to będziesz miał brzmienie, które będzie wynikało z już istniejących instrumentów, z już istniejących partii, więc będzie lepiej się z całością kleiło. Posłuchajmy samej gitary bez pluginu ENDLESS. Ona ma już swój pogłos, troszeczkę delaya i uruchommy ENDLESS. Tak, zabrakło, prawda? Tej górki fajnej, tego otwarcia, tego powietrza.
Super. Wyjściowy preset wygląda w ten sposób. Mamy cztery główne elementy tutaj, cztery główne strefy, można powiedzieć. Strefa room, czyli to jest charakter pogłosu i jego długość. Wyjściowo mamy sto milisekund, ale jak zacznę przesuwać, czy też wydłużać ten czas, to zobaczymy, że rzeczywiście robi się z tego coś bez końca, endless. Aż do dwóch sekund. Oczywiście możemy zrobić pre-delay. No oczywiście w tym momencie przy tak długim pogłosie, przy ustawieniu tak długiego czasu tego ogona pogłosu, można powiedzieć, czy wybrzmienia pogłosu, no to już się robi takie rozmyte, ale może właśnie o taki efekt nam chodzi, albo przynajmniej na niektórych, w niektórych miejscach naszej produkcji. Tak czy inaczej room za to odpowiada, ale jeszcze raz, wyjściowo mamy sto milisekund, mamy pre-delay, no i też granular, czyli ten parametr wpływa na to, jak rozkładają się te poszczególne mikrodelaye, z których składa się wybrzmienie pogłosu. Posłuchajmy, jak to wpływa na całość. Im dłuższe ustawienie tego granular, tym dłużej będziemy musieli czekać na to, żeby zobaczyć, jak zmienia się ustawienie tych mikrodelayów w całym tym wybrzmieniu pogłosu. Ok, dobra. To jest ustawienie wyjściowe. Teraz tak, tutaj w części sound, no to mamy klasyczne e, sytuacje pod tytułem odcięcie dolnych częstotliwości, odcięcie górnych częstotliwości, przytłumienie pogłosu, no i szerokość. No to zobaczmy, jak to wpłynie. Więc tak, odcięcie dolnych częstotliwości nawet do tych pięciuset herców pomaga nam uniknąć sytuacji, że niższe częstotliwości gitary pobudzają ten pogłos, no i potem one zaczynają być yy, yy, pogłosowane, robi się mało klarownie. Szczególnie jak dodamy trochę tego parametru sparkle, czyli tej, tej jasności na górze, to zobaczymy, jak ważne jest odcięcie tych dolnych częstotliwości, jeżeli chcemy dodać tylko tego powietrza na górze.
Tak, to ważny ruch. Zobaczmy, jak działa damping, czyli to przytłumianie pogłosu. Albo możemy mieć pełną jasność, albo troszeczkę ją przytłumiamy, bo na przykład chcemy, żeby e, ta górka, to powietrze nie było aż tak ewidentne, prawda? Szerokość, oczywiście możemy zrobić z tego mono. Tak mogłaby się na przykład zaczynać piosenka. Od tej szerokości zero. No i teraz, kiedy wchodzi zwrotka, to troszkę szerzej, a na przykład pełna szerokość na refren. Pięknie. Oczywiście też możemy odciąć te najwyższe częstotliwości z tego samego pogłosu już. Musimy poczekać znowu, aż ten pogłos złapie informacje podstawowe, którym, które potem pogłosuje, prawda? Teraz w części S F X możemy dodać więcej tego takiego sparkle albo mniej oczywiście. No i zmienić też ton, brzmienie tego sparkle. Możemy też rozstroić sam pogłos i sprawić, że będzie rósł na zasadzie risera na przykład. No z tego się już robi nie pogłos, tylko jakiś efekt, prawda? Ale może właśnie czegoś takiego szukamy. Możemy też zrobić coś opadającego. No i super. Jak to teraz brzmi z tymi trzema syntami? Posłuchajmy razem z tym pluginem.
Jakby dodatkowy synth, tylko że on wzięty jest z gitary, więc pięknie się z całością łączy. Już nie ma tego nieba, tego powietrza na górze. Pięknie. Oczywiście pokrętłem mix, czyli mamy tutaj wet i dry, możemy troszeczkę zmniejszyć ilość tego pogłosu. W tej chwili ten plugin założony jest na tracku jako insert. Natomiast jeżeli chcielibyśmy mieć więcej kontroli nad tym dźwiękiem, nad brzmieniem tego pogłosu, tego efektu, no to warto go wysłać na tak zwany aux track, czyli na track wysyłki i powrotu. Możemy to bardzo prosto zrobić. Zróbmy w Pro Toolsie new track, nazwijmy go Endless. Pojawia się on nam zaraz pod tym trackiem. Musimy tylko odpowiednio wybrać tu teraz wyjście tego tracku. Zabierzmy go z tracku gitary, wrzućmy na track wysyłki. Za każdym razem, jak się go wyłączy, jego widok, to zmniejsza się. No, to jest freeware'owy plugin, wersja jeden zero jeden. Może zostanie to poprawione. Teraz, jak wrzuciliśmy ten plugin jako wysyłkę na track wysyłki i powrotu, to musimy pamiętać, że mix w tej chwili powinien być na zero, czyli w pełni e, musi być słychać tylko pogłos, natomiast dry musi być na zero, bo nie chcemy w tym pogłosie słyszeć gitary, którą słyszymy na osobnym tracku. No i teraz zobaczmy, jak to będzie brzmiało. No i teraz głośnością tego, tej, tego tracku wysyłki możemy manipulować. Na przykład jeżeli mamy jakiś fader gdzieś, to możemy na przykład zrobić tak, że będziemy robić takie fale, prawda? Po prostu automatykę, żeby on się pojawiał, znikał, żeby nagle budował atmosferę, potem żeby się wycofywał. Kolejna rzecz, jeżeli mamy ten plugin na tracku wysyłki i powrotu, to na przykład możemy zautomatyzować pojawienie się tego pluginu, czyli na przykład Zróbmy tak, że ten pogłos nie będzie cały czas słychać go, nie będzie cały czas słyszalny, tylko na przykład na jakąś jedną nutkę. Włączmy go, czyli włączmy wysyłkę. Ja teraz tutaj nacisnąłem kombinację Control Command, kliknąłem na M, pokazał mi się, pokazała mi się tutaj linia e, zmutowania tej wysyłki, nie tracku gitary, tylko wysyłki do pogłosu. No i teraz otworzyłem tą wysyłkę na, na trzecią wartość y, w takcie. No i na przykład teraz możemy zrobić jakąś bardzo dużą wartość tego pogłosu. Niech on naprawdę się otworzy y, z pełną mocą, ale tylko w tym jednym miejscu. Zobaczmy, jak to wpłynie na całość. Super. Na przykład gdybyśmy chcieli, żeby ta góra nie była cały czas słyszalna, tylko żeby w niektórych momentach, na przykład, nie wiem, w każdym takcie coś takiego, albo raz na dwa takty. Dodatkowo możemy założyć jakieś kolejne efekty, jeżeli mamy ten efekt na tracku wysyłki i powrotu. Możliwości są w zasadzie nie do wyczerpania. Możemy też użyć ENDLESS, żeby zakończyć frazę muzyczną, ale jednocześnie ją troszkę przedłużyć, żeby gdzieś te emocje jeszcze przez chwilę trwały. Może to być instrument, może to być na przykład wokal. Tutaj na zakończenie piosenki mamy taki wokal.
Still waiting. It's my very first scar.
Ok, więc próbowałem tym delayem troszkę przedłużyć emocje, ale co by się stało, gdybyśmy odpowiednio użyli tego pluginu ENDLESS? Posłuchajmy.
Still waiting. It's my very first scar.
Taki pomysł. Pojawiła się taka smużka, takie powietrze, które jest właśnie z tego tracku wokalu. Co zrobiliśmy? No więc tak, wysłałem wokal do pogłosu, używając tracku wysyłki i powrotu, bus pięć sześć. Mamy tutaj ENDLESS na tym tracku nazwanym ENDLESS, ale za nim jest kompresor. Typowa sztuczka. Gdyby nie ten kompresor, to całość brzmiałaby tak.
Still waiting. It's my very first scar.
Ten pogłos pojawił się zbyt wcześnie, prawda? On w zasadzie zaciemnił nam obraz tego kończącego wokalu. Co można zrobić? Można właśnie ustawić kompresor zaraz za tym pogłosem e, i użyć funkcji sidechain, czyli żeby kompresor słuchał wokalu i dopóki wokal śpiewa, dopóty jest kompresowany mocno sygnał e, ze ścieżki pogłosu. Dopiero kiedy wokal przestanie śpiewać, kompresor odpuści ten pogłos i on się tak jakby wynurzy, pojawi i całość zakończy. I jeszcze raz, bez tego kompresora.
Still waiting. It's my very first scar.
A teraz posłuchajmy, co zrobi kompresor.
Still waiting. It's my very first scar.
Pięknie. Tutaj nie zrobiliśmy nic nadzwyczajnego, po prostu release jest ustawiony na jeden przecinek cztery sekundy, czyli bardzo powolutku odpuszcza ten release, żeby pogłos pojawił się stopniowo, żeby był takim pięknym zakończeniem, a nie czymś, co nagle sprawi, że my się zdziwimy, o, jakiś nowy element się pojawił. Takie typowe działanie z pogłosem. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Łapcie plugin, wykorzystujcie go w swojej muzyce, w swoich produkcjach. Powodzenia.
It's my very first scar. Now I know what it tried. I've been losing, I've been losing my mind.